Jak dobrze wiemy, Tibią rządzą Polacy, mający największy level w historii gry. Okazuje się, że top 1 Tibii jest kobietą. Gorąca, taki właśnie posiada nickname w kultowej grze. To wirtualna żona Bobka, która jest jednocześnie jego partnerką w rzeczywistości. Para od wielu lat systematycznie podnosi swój poziom doświadczenia. Ich regularność jest na tyle duża, że nikt nie jest w stanie im zagrozić. Gorąca osiągnęła 2300 poziom, co normuje ją na pierwszym miejscu zdobytego doświadczenia w całej Tibii. Zapewne zastanawiacie się, jak wygląda kobieta, która jest top 1 w całej grze. Pamela, bo tak ma na imię, niechętnie pokazuje twarz na streamach, lecz kiedyś podczas świętowania 2000 poziomu zrobiła wyjątek. Przedstawiam wam shota, gdzie możecie zobaczyć, kim jest Gorąca.
Essa. Jest 2K.
Mamy to.